Historia jest taka. Mamy trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i to jest dzień, wieczór tego dnia, to jest moment, kiedy kapitan U-bota U trzydzieści Fritz-Julius Lemp wyrwał z dziennika pokładowego kartki. No oczywiście jak patrzeć na te wszystkie prawa i zwyczaje morskie, to to jest absolutny skandal. Tego się po prostu nie robi. To jest dokument świętość. A jednak no, on podjął taką decyzję, która była w zasadzie zwieńczeniem błędów, jakie podejmował cały czas w trakcie tego dnia. No, zaczęło się od tego, że przez peryskop jego załoga zauważyła niezidentyfikowaną jednostkę. W sensie płynęli za, za czymś, wiedzieli, że to coś jest brytyjskie, bo byli w stanie zauważyć flagę. Natomiast nie było tak, że z profilu tego statku, z tego jak on wygląda na tle coraz ciemniejszego nieba, byli w stanie się zorientować, co płynie. Poza tym Brytyjczyk zachowywał się dziwnie. Dziwnie pod tym względem, że płynął trochę zygzakiem i nie włączał świateł pokładowych. A Niemcy wiedzieli już, że marynarka brytyjska ma taki patent, który się nazywał krążownik pomocniczy. To jest jednostka cywilna, bardzo szybko przysposobiona do walki, tam wyposażona w parę starych dział, albo mógł to być też, wiesz, cywilny statek, który transportuje żołnierzy, więc też by stanowił cel militarny. No i kapitan Fritz-Julius Lemp długo się zastanawiał, co to jest za sytuacja i zmarnował na to duży kawałek dnia i dopiero pod wieczór stwierdził, że atakujemy. I dopiero po odpaleniu torped któremuś tam z marynarzy zapaliła się żaróweczka, że ten układ nadbudówki, ten kształt komina, to będzie Atenia, to będzie cywilny statek pasażerski, który płynął wtedy w rejs do Ameryki, wioząc na pokładzie między innymi zestaw sprzętu do curlingu, podobno bardzo dobrej jakości. Wioząc akwarelistkę wraz z, z jej pracami. To wszystko no, zatonęło w tej katastrofie. Atenia dzięki no, przytomności umysłu jej załogi tonęła bardzo długo. I Brytyjczycy byli w stanie zorganizować akcję ratunkową, no, ratując większość i załogi, i pasażerów. Natomiast mleko już się rozlało, już poszła w świat informacja, jak to kiedyś rozmawialiśmy z Radkiem, ciekawe dlaczego wtedy, a nie na przykład po bombardowaniu Wielunia. Ale poszła w świat informacja, że to będzie wojna inna niż poprzednie, wojna totalna, wojna, w której cele cywilne, cele, które normalnie powinny być wyłączone z działań bojowych, wcale nie, nie, nie muszą czuć, nie mogą czuć się bezpieczne. No i Fritz-Julius Lemp, który był zdolnym dowódcą, brawurowym, który z tego rejsu wrócił po paru spektakularnych sukcesach i już kompletnie bez sprzętu. On tam miał ledwie dwie torpedy pod koniec, on nie miał nawet ładunku wybuchowego, który w pewnym momencie został użyty w ten sposób, że Niemcy podpłynęli pod którąś z brytyjskich jednostek szalupą i ją w ten sposób wysadzili. Wyprztykał się po prostu z całego swojego arsenału. Natomiast został mu po tej, po tym samym początku, po pierwszej akcji bojowej, wielki wstyd i wielki skandal dyplomatyczny. No i to był powód wyrwania kartek z dziennika pokładowego. To jest historia, którą opisuję tam pośród wielu innych w książce Wariant La Plata, wydanej przez Stowarzyszenie Żywych Poetów w Brzegu, której patronem medialnym jest między innymi tutaj widzimy to kółeczko WarTalk.